Cześć moi drodzy, dzisiaj przedstawię Wam historię, która może wydarzyć się za drzwiami każdego z nas. Nie jest to bowiem historia o brutalnym seryjnym mordercy, ani o bezwzględnym psychopacie bez żadnych skrupułów i moralnych wartości. Sprawa ta nie była też powszechna. Dlatego tym bardziej jest ona przykra ze względu właśnie na tą swoją prostotę. Opowiem Wam dzisiaj o sprawie, która może wydarzyć się tuż obok, na przykład u sąsiada lub nawet za naszymi drzwiami. Ponieważ raczej każdy z nas ma znajomego czy przyjaciela, którego zapraszał do siebie w odwiedziny. Ale zacznijmy od początku. Historia ta opowiada o wydarzeniach z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Antoni M., starszy pan, który mieszkał samotnie w kamienicy na Bródnie. Nie miał rodziny ani nikogo bliskiego. Jego rodzice dawno umarli. Rodzeństwo widywał bardzo rzadko, a także nigdy się nie ożenił. Na pytanie, dlaczego tak się stało, niechętnie odpowiadał, a najczęściej nawet zbywał. Jego dni od wielu lat wyglądały bardzo podobnie. Kiedyś interesował się co prawda kobietami, niejedna nawet przewinęła się przez jego życie, ale z małżeństwem jakoś tak no nigdy nie wyszło, nie ma o czym mówić. Wtedy jeszcze nie wiedział ani co to starość, ani samotność, wcale o tym nie myślał. Całe życie od wczesnej młodości pracował w różnych zakładach stolarskich, a ostatnia jego praca była w fabryce mebli, w której wyspecjalizował się, ceniono go, zarabiał nieźle. A kiedy osiągnął sześćdziesiąt pięć lat, przeszedł na emeryturę. Nie potrzebował rano wstawać, ani nigdzie się spieszyć. Nie oczekiwał niczego od nikogo, ani niczego nie żądał. Nie wiadomo tak naprawdę, czy było mu dobrze, czy źle.
Monotonne tygodnie urozmaicał sobie niekiedy wychodząc na wyścigi konne. Przepadał za tym od dawna. Czasami wybierał się też na bazar Różyckiego, gdzie spotykał się ze swoim przyjacielem, Zygmuntem S. Zygmunt, odkąd przeszedł na emeryturę, dorabiał sobie trochę handlem starą odzieżą, którą naprawiała w domu jego żona. Mężczyźni znali się i lubili od dawna, a według słów Antoniego może nawet ze trzydzieści lat. Czasem odwiedzali się też u siebie w domu, czy to u jednego, czy u drugiego. Częściej jednak to Zygmunt S. przychodził do Antoniego. U niego byli bardziej nieskrępowani, mogli swobodnie ucztować. Tym ucztowaniem nazywali upodobanie do kieliszka. Obaj byli w podeszłym wieku. Antoni S. skończył siedemdziesiąt sześć lat, a Zygmunt siedemdziesiąt cztery. Mieli różne dolegliwości, jak to w tym wieku, upodobanie do kieliszka. Do tego akurat wiek im nie przeszkadzał, a po trunku wydawali się nawet sobie młodsi, silniejsi i zdrowsi. Dlatego tak chętnie sięgali po alkohol. Zresztą obydwaj trzymali się jeszcze całkiem dobrze, choć w ostatnim okresie Antoniemu N. wyraźnie pogorszyła się pamięć. W kamienicy wiedziano o tym, że Antoni M. nie stroni od kieliszka. Czasami zdarzało się, że pił nawet samotnie, bo mało kto go odwiedzał i wtedy zachowywał się w mieszkaniu dosyć głośno. Mówił do siebie, a czasami nawet wykrzykiwał. Sąsiedzi byli już przyzwyczajeni i nie zważali na to. Nie przeszkadzało im, że tak hałaśliwie rozprawia się sam ze sobą ich mm, sąsiad. Zresztą w ogóle ten stary człowiek niezbyt ich interesował. Jednak pewnego dnia jego nazwisko znalazło się na ustach wszystkich. Był marcowy poniedziałek. Antoni M. jak zwykle siedział w domu i bardzo się ucieszył, kiedy okazało się, że około godziny jedenastej niespodziewanie zjawił się u niego jego przyjaciel Zygmunt S. Gość poprosił go o pomoc w wypełnieniu formularza ubezpieczeniowego oraz zaproponował wypicie butelki wódki. Antoni M. chętnie się na to zgodził, pod warunkiem jednak, że najpierw wspólnie i na trzeźwo poczekają na listonoszkę.
Ledwie listonoszka wyszła, a mężczyźni wychylili pierwszą przyniesioną przez Zygmunta S. wódkę. Później sięgnęli po drugą butelkę. Kiedy za przyjacielem zamknęły się drzwi, Antoni automatycznie sięgnął do kieszeni marynarki, do której schował pieniądze. Pamiętał każdy banknot. Było ich razem sześć. Dwa po tysiącu i cztery po setce. Znalazł tylko setki. Tysiące zniknęły. Nigdy przedtem nie podejrzewał, że Zygmunt S. może zabrać mu pieniądze. W ciągu długich lat znajomości mężczyźni darzyli się zaufaniem. Nie było między nimi też żadnych nieporozumień. Teraz jednak Antoniego N. ogarnęły podejrzenia. Zaniepokojony zajrzał do swoich oszczędności, które miał ukryte. Nie znalazł nic. Na próżno chodził po pokoju i przeszukiwał wszystkie rzeczy, szukając pieniędzy. Poszukiwania utrudniał nieporządek, który panował we wnętrzu, a także zapewne słaba pamięć mężczyzny. Tymczasem nadszedł Zygmunt S. w znakomitym humorze, z następną butelką wódki w ręku. Zachowywał się jak człowiek o całkowicie czystym sumieniu i zlekceważył nagabywania Antoniego M. Pomiędzy mężczyznami wywiązała się awantura, która przybierała na sile. Wkrótce na klatkę schodową i do sąsiednich mieszkań zaczęły przedostawać się krzyki i wzywania o pomoc. Sąsiedzi telefonicznie wezwali milicję. Gdy weszli do mieszkania, ich oczom ukazał się niemiły widok. Na podłodze brudnego i zagraconego pokoju leżał zakrwawiony mężczyzna, który dawał słabe oznaki życia. Zygmunt S. zmarł w szpitalu na drugi dzień, wczesnym rankiem. Antoniego M. aresztowano. Co stało się z pieniędzmi, pozostało zagadką. Nikt nie przeszukał nawet porządnie mieszkania Antoniego. Zresztą nie było to łatwe ze względu na panujący tam chaos. Nie można jednak wykluczyć, że starszy mężczyzna przeniósł pieniądze w inne miejsce i następnie o tym zapomniał. Być może chciał znaleźć lepszą skrytkę. Czasami tak jest, że szukamy dobrego miejsca na ukrycie czegoś. Później sami zapominamy, gdzie to położyliśmy. No, mnie przynajmniej tak się zdarza.
Być może żal skierowany pod adresem Zygmunta S., który doprowadził do tragicznych skutków, był jedynie wynikiem urojenia. Być może przyjaciel wcale nie okradł Antoniego. Ale Antoni M. wciąż miał swoje przekonanie, że przyjaciel zawiódł go, oszukał i okradł. Prawdopodobnie przeświadczenie to bardziej jeszcze niż żal spowodowany stratą wyzwoliło w nim agresję. Prokurator oskarżył Antoniego M. o zabójstwo, argumentując to tym, że kopiąc i bijąc Zygmunta S. chciał doprowadzić go do śmierci. Oskarżony nie przyznał się do zamiaru zabójstwa. Zapewniał, że nie zamierzał pozbawić życia przyjaciela. Chciał tylko odzyskać swoje pieniądze i działał pod wpływem wzburzenia. Sam zresztą mówił, że dostał niemałych obrażeń w bójce. Sąd dał wiarę wyjaśnieniom oskarżonego, że nie dążył do uśmiercenia Zygmunta S. Uznał, iż ten ostatni zmarł w wyniku ciężkiego i umyślnego pobicia. Antoniego badali również lekarze psychiatrzy. Orzekli oni podczas rozprawy sądowej, że występuje u niego zespół psychoorganiczny, spowolnienie myślenia i ruchów, częściowa utrata pamięci. Zaburzenia te, spowodowane wiekiem, w znacznym stopniu również ograniczały zdolność rozumienia własnych czynów i kierowania swoim postęp- postępowaniem. Sąd Wojewódzki w Warszawie potraktował tę opinię lekarską jedynie jako okoliczność łagodzącą, choć dawała podstawy również do nadzwyczajnego złagodzenia kary. Antoni M. został skazany na cztery lata pozbawienia wolności. Jeśli wziąć pod uwagę, że w wyniku pobicia życie utracił człowiek, wyrok ten nie wydaje się być surowym. Jeśli jednak wziąć pod uwagę wiek oskarżonego i skazanego, jest dla niego bardzo surowy wyrok, ponieważ w wieku Antoniego M. oznacza praktycznie karę dożywotniego więzienia. Czas mierzy się wszak inaczej u schyłku życia człowieka. Okoliczności, w jakich rozegrało się to całe zajście, a także fakt, że obaj mężczyźni byli przyjaciółmi, poróżnionymi zapewne przez urojenie jednego z nich, które mogło być wynikiem zaburzeń starczych, nadają sprawie szczególny charakter. Fatalną rolę również spełnił tutaj niewątpliwie alkohol.
Zabójstwa ludzi samotnych i starych są niepokojącym zjawiskiem społecznym. Jednak no, niezbyt często zdarza się, aby stary człowiek ginął z ręki innego, w gruncie rzeczy życzliwego mu starego człowieka, który uczciwie przeżył całe swoje życie i którego traktował za przyjaciela. Jak uważacie, czy w tej sprawie większą rolę odegrał alkohol, czy właśnie te zaburzenia pamięci, a może Zygmunt S. rzeczywiście był winny? No tego już niestety się nie dowiemy. Możemy natomiast mm, wyciągnąć pewne wnioski na przyszłość. Zagłębiając się w tę sprawę, znów budzi się we mnie takie przeświadczenie, że ludzie powinni ze sobą częściej i rzetelniej rozmawiać. Dodatkowo ten przykład pokazuje, że w dzisiejszym świecie coraz częściej mam wrażenie, że występuje pojęcie takiej starczej samotności. Może warto rozejrzeć się wokół, co się dookoła nas dzieje. Może niekiedy dając innym trochę swojego czasu, zainteresowania, można by było uniknąć niektórych złych wydarzeń. Oczywiście nie da się zapobiec wszystkiemu, ale wysnuwają mi się takie refleksje, że dzisiaj ta samotność jest bardzo takim kluczowym czynnikiem wielu innych schorzeń, depresji, złych myśli, czynów. Rozmawiajmy ze sobą, tak po prostu. Dajmy swojego czasu innym, chociaż trochę. Może właśnie tego potrzebują. A dzisiaj, moi drodzy, ja będę się już żegnać z wami, także bardzo dziękuję za to, że byliście, za wysłuchanie. Myślę, że ten odcinek i ta sprawa może bez takich, wiecie, brutalnych um, wątków i, i opisów, ale skłoni was właśnie do takiej refleksji, tak jak mnie. Tak, wiecie, można na chwilę przystanąć i zastanowić się nad tym, co dzieje się dookoła nas. Teraz czas na pożegnanie, więc życzę Wam przede wszystkim zdrowia i do następnego podcastu. A, no i jeżeli chcecie więcej, to zapraszam do subskrypcji. Mi będzie bardzo miło, a Wy nie przegapicie kolejnych materiałów. Do usłyszenia. Cześć!